To miejsce wygląda znajomo. Co?
Powiedz, poznajesz to dziecko?
Nakręcisz ją?
Nie teraz, dziecko. Mama się bardzo śpieszy.
Czy to moja?
Matka, tak. W rzeczy samej.
Idziesz zobaczyć zamek? Zabierzesz mnie?
Ależ to wykluczone, Cassandro. Wiesz, że twoje miejsce jest tutaj. O, natychmiast przestań się krzywić, to bardzo niestosowne. Mamusia musi cię opuścić na króciutką chwilę. Ale wróci, nim się spostrzeżesz, a dom się sam nie wysprząta, rozumiesz? <laughs>
Mamusiu?
Oh, czy naprawdę wszystko muszę robić sama?
Dziękuję, mamusiu.
Do zobaczenia.
Swoje miejsce już powinnam znać. Robić swoje mam, a jakby co, mam się śmiać. Mama wie, jak ja ją kocham, ale jest zajęta cały dzień. Dlatego czekam tam, gdzie cię.
Na życia sens czekałam i czekałam, na piękny sen. Czekałam i czekałam,
A dziś kłopoty płyną zeń.
dlatego czekam tam, gdzie cię.